Ladies and gentlemen, welcome on to the Topsy Show.
Hej kochani, dzisiaj będziemy e, otwierać pudełko z suchym lodem.
Suchym. Elot kropka p l.
Tak jak pamiętacie, e, filmik, nie wiem, czy jeszcze oglądaliście, ale jak nie, to będzie
Gdzie będzie?
tu,
A, tu, tu, o, tu, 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 tu.
tu, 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 tu,
No i będziemy, i możecie tam zobaczyć, co się dzieje, jak się wrzuca suchy lód do ciepłej wody. Dzisiaj mamy trochę w zlewie.
w zlewie.
Dzisiaj mamy trochę zimną wodę i nie wiemy, czy będzie dymić, czy nie będzie.
Zadziała.
Jak nie będzie, to mamy y, awaryjny mo- y, motyw.
Tak.
Wrzucić to do ciepłego jacuzzi.
Tak.
Mamy nagrzane jacuzzi, jakby tutaj się para nie pojawiała, a teraz otwieramy. Gdzieś tu jest taśma. Tymek zdejmuje. Otwieramy i zobaczymy, co tam jest. To jeden dzień czekało. Dobra, to bierzemy do kieszeni. Mamy tu suchy lód.
A!
Nie!
Muszę to sprawdzić, czy jest ja.
Mamy suchy lód! Nie wolno go dotykać, bo to jest minus siedemdziesiąt parę stopni. Macie to wszystko opis- y, powiedziane w poprzednim filmie.
Tak. Tak.
To są takie granulki jak kostki lodu do, do napoju, ale nie polecam tego wrzucać i dotykać, ani połykać, ani gryźć, bo może zrobić wam krzywdę.
Tak. Nie.
Nie? Wrzucimy jeden kawałek do basenu i zobaczymy, czy będzie parować.
Tak.
Co się w ogóle stanie.
Tak.
Dobra, Tosia ma rękawiczkę, bierze jedną kostkę. Co to się dzieje? What? Trzeba będzie wrzucić to do jacuzzi, wszystko naraz.
Tak.
Dobra, idziemy szykować jacuzzi. Mamy jacuzzi.
A czy ja też jest gotowe?
O. Otwieramy. Tu jest trochę...
Lody.
Jest ciepła woda.
Czy mogę wejść?
trzydzieści cztery stopnie do basenu, do tej wody, ale to możesz wejść jak już po eksperymencie.
Mogę wejść?
Gotowi wszyscy?
Tak.
Zrobimy test y, jednej kostki, a potem wrzucimy całość.
Tak.
Podniesiesz też radę? Kilka kilo lodu.
Musimy to tu przenieść?
No. Wrzućcie po jednej. Co to się będzie działo? No, tu już lepszy efekt, bo jest ciepło. Jestem ciekaw, czy ta y, narobi się tyle pary, czy ona wypłynie.
No i już wypływa.
Gotowi?
Tak. Tak. Trzy, cztery, trzy.
Nie. Cztery.
Nie ma Tymka, jest Tymek.
Ale ekstra! Ale nawet na trawę wygląda.
O, jesteśmy pod wodą i jesteśmy nad wodą. Trochę się wilgoć robi. Tak jak y, widzieliście to na poprzednim filmiku.
Ale to ładnie wygląda, Tymek.
Pięknie.
Tak. Wodospad.
No.
Takie palujące włosy. Tak. Czy ja mogę wejść na tym?
Na, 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 na parę? No, ona cię nie utrzyma.
Ale to ładnie wygląda od góry.
Jeszcze słoneczko ładnie oświetla. Nie, no super.
Czy ja mogę dotykać bez rękawicy?
Patrzcie na wodę, tak. Ten lód jest na dole, więc on nie pływa.
Tak.
Można, można jeszcze zrobić takie coś, że sobie...
Rękawiczki. Leci do domu!
O nie, zobaczcie. Wow!
Wow.
To, to dużo tej pary naprodukowało.
No tak.
Mm.
Normalnie będę mogła, ale
O, możemy włączyć jeszcze te bąbelki.
Tak! Ej!
Uwaga. Uwaga, bąbelki. Coś się poprawi?
Tak!
Przyspieszyło.
Ale to mogę wejść!
Yeah. Wow! Ogród.
Ja mogę wejść!
Gdzie? Do jacuzzi? Nie! Bo tam są kostki lodu. Co tu się dzieje? O, zmienił się wiatr. Teraz do domu. E, no super. Nie ma Tosi, jest Tosia.
Ja pływam! Ja pływam! Co zrobiłam w ogóle?
Fajne to było, co?
Bardzo! Jeszcze leci!
Gdzie ty strzelasz? Ej!